Siemaneczko ludzie, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Nosedek, a to jest Sky Wars na serwerze Jaś MC i widzimy się na pierwszej arence. A więc okej, jesteśmy na pierwszej arence w tym odcineczku. I sorry z góry, że przepraszam was, że nie było dosyć długo odcinków. Ale teraz już, o, ale mam dobre itemki mamy. Ale, no fuck. Kolejna ręka. Okej, jesteśmy już na drugiej arence w tym odcineczku. Teraz dokończę to, co chciałem powiedzieć na pierwszej arence. Przepraszam was za to, że nie było dosyć długo odcinków, ale nie chciało mi się. I teraz już nie wiem, chyba już teraz będę nagrywał regularnie. Gościu, on ma tutaj itemki ładne. Zabudujemy. Jakąś taką barierę zrobimy. O, czekajcie, czekajcie, może jakoś go zepchniemy, tak. O, czekajcie, bo coś mi tutaj wyskoczyło, dobra. O, kurde. Dobra. Jest, pięknie. Zrobiłem go? Ej, zdedałem czy nie? Dobra, zdedał. Ok, ale to chyba nie ja go zrobiłem. Dobra, trudno. Ok, lecimy sobie szybko na środek. Zrobimy go, dobra? Jest, pięknie. Zabity typ. Wygraliśmy arenę. O, bardzo fajnie. Widzimy się na kolejnej arence. Okej, jesteśmy na kolejnej arence w tym odcineczku, na 12-slotowej. A nie wiem, czy jest 12 ludzi, chyba nie ma. Możecie sobie podliczyć po prawej stronie, tam ile jest ludzi. Teraz tutaj się schodziło. Nie grałem długo na tej mapie. Czy dwa razy może zagrałem kiedyś tam. A teraz bierzemy szybko itemki. I szybko już gramy, szybko, dobra. Pierwszego typka się typniemy? Dobra, to pierwszy typek. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, piękny sypnął. Okej, okej. Itemki mamy bardzo dobre. Jak na start już tutaj. Na start już tutaj zabiłem jednego gościa. Znaczy, bo chyba dziewczyna, ale dobra. Przynajmniej miała chyba skina dziewczyny. Dobra, lecimy dalej. Tam jest typek, okej, już się budujemy do niego. Żeby nas tylko nie zepchnął. Zawaliłem wodę, żeby nie był takim free killem. Że wody sobie nie wylałem. Dobra. Lecimy. Ale znając życie, na pewno ktoś mnie zepchnie. Czekajcie, pauza. Okej, jesteśmy już po pauzie. Mama mnie wołała, coś tam musiałem przynieść. I już teraz sobie gramy szybko.
Dobra. Tu tam dostałem jakiś strzał. Od kogoś chyba ze środka ktoś. Tu, dobra, dobra. Spadł? Nie. Trzyma się tam? Tu. Dobra, cześć gościu. Zabity? Pięknie, dobra. Zrobimy taką trochę większą platformę sobie. I będziemy się już trochę na środek budować. Bo gościu tam ma dosyć dobre itemki. My też mamy całkiem dobre. Mamy bardzo dobre. Brakuje nam tylko to jedna tarcza jakby do pełnych tych zbroj takich. Dobra. No wiecie, o co chodzi, na tym pasku, nad paskiem takie coś. Nad sercami, o. Dobra, lecimy. Refilka zjem, żeśmy mieli te dwa serca więcej. Itemki to już lepszych nie mamy. No tam, czekaj, może go trafię. Może, dobra, lecimy. Budujemy się już szybciutko do gościa. Nie wiem, co tu jeszcze mówić, ale już chyba będziemy teraz skakać. Nie wiem, czy doskoczę. Wolę nie ryzykować, jeszcze trochę sobie podbuduję. Dobrze. I teraz. Pyk kolanami na ryj, dobra. Dobra, dobra. Jest, żeby tylko... Trzy.
Say what?
Uluj, uluj. Dobra. Ale rzuciło. Trafię. Dostał, dostał. Kurde. Dobra. O, ale mi itemki ma. Ale ma itemki, dobra, dobra. Teraz buduję się w tamtą stronę. Ktoś tam idzie. O, biją się, biją się. Może kogoś tam trafię z łuku? Dobra, tylko ten gościu teraz został. Którego ostrzelimy. I lecimy dalej. Chyba nam budulca starczy. No, jeszcze tutaj mamy stak drewna. Uuu. Mur, wodę sobie wyleję jeszcze raz. O, łuk ma, łuk ma. Kurde. Refilek. I lecimy. Kurde. Kurde. Czekaj, tutaj taką barierę zrobię, żeby nie wypadł. Budulec, budulec. Dobra, stak drewienka. Są perła? Nie, myślałem. Dobra, buduję się, buduję szybko, szybko, żeby nie ogarnął tak. Nie, ile on tam HP w ogóle ma. Odcinku. Ale może jeszcze jutro. O, może jeszcze jutro chyba wstawię ten odcinek. Czyli w sobotę, bo nagrywam to w piątek. I może jeszcze jutro coś nagram. Dobra, lecimy. I jest zabity, ok. Ja już robię pauzę i zaraz się będę z wami żegnał. Dobra ludzie, wam dziękuję serdecznie, że oglądanie tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie oraz komentujcie. Do następnego, trzymajcie się, yo!